La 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 la. Obudźcie się. No obudźcie się, już jest wiosna. Obudźcie się. No obudźcie się. Obudźcie się, już wiosna. Wiosna. Halo, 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 halo. No obudźcie się. Obudźcie się. Halo, halo, halo. No już jest wiosna. Jak to tak można spać? Cześć wam, to jest Gracjan. To nie do was było. To było skierowane do wszystkich wydawców płytowych, którzy produkują płyty, ale niestety śpią, śpią, śpią głębokim, o takim o, głębokim, o takim o snem zimowym śpią, tak o, tak o właśnie tak o, śpią, o. A to już jest przecież wiosna. Słońce pięknie świeci. Kolorowo, pięknie wokoło. No może jeszcze nie jest tak całkiem zielono, ale już niedługo zacznie się prawdziwa wiosna. Ptaki już pięknie śpiewają, słońce pięknie świeci, jest już względnie ciepło. Trawa już się pomału zieleni. Jeszcze nie jest całkiem zielona, ale już prawie, prawie. Drzewa niedługo zaczną pięknie kwitnąć i w ogóle kolorowo pięknie się zrobi wokoło. A wydawcy płytowi jeszcze ciągle śpią snem zimowym. A ja już mam swoją płytę. O! La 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 la. Mam swoją płytę. Płyta się nazywa Mój Internet. Jest na niej 20 piosenek, ale jest po prostu unikatem, ponieważ została przeze mnie zrobiona, wydana w domu. Jest bardzo dobrej jakości, ponieważ została nagrana w studiu oraz muzykę do niej zrobił bardzo dobry muzyk Jarosław Kozak. Zrobił mi podkłady muzyczne do tych wszystkich piosenek. Jest 20 piosenek, takie wielkie przeboje jak Mój Internet, Moje szalone życie, Pokochaj mnie, Ciumciam cię, Kto ci dał, z dziewczynami fajnie jest, Zakochany jestem w tobie, jesteś fajna, tylko ładnie opalona, Krakowie nasz ty Krakowie, Hipermarkety, co się stało, Gratka w błotku, moje czerwone stringi, hej, pójdziemy na wagary, plaża, dzika plaża, toruńskie pierniki, deskorolka, Poznaj Poznań, rewolucja, rewolucja, moje fanki. Ostatnia 20. piosenka. I ta właśnie płyta czeka, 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 czeka na wydawcę płytowego, który się obudzi i tą płytę wyda.
A ja wszystkim życzę wspaniałej, pięknej wiosny, która już jest i myślę, że wkrótce do mnie napisze wydawca płytowy i właśnie ta płyta będzie do kupienia w sklepach. Bo na razie jest tylko do kupienia na Allegro, kilka sztuk wystawiłem. No i kilka sztuk w prezencie pewnym osobom dam za wygranie w konkursie na najlepiej zaśpiewaną piosenkę Mój Internet oraz kilka płyt też podczas koncertu swojego rozdałem. Tak więc, że płyta na razie jest unikatowa, ale mam nadzieję, że naprawdę znajdzie się wydawca płytowy, który tą płytę wyda. Pozdrawiam wszystkich i na razie, cześć, bye bye. La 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 la. Bye bye.